I came to dig, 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 dig. I'll build a city oh so big, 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 big. Just wait a sec, gotta kill this pig, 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 pig. Cook me some bacon, take a swig, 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 swig. Yeah, there must be something I can craft.
No, idziemy. Puk, puk. O, siema.
Dzień dobry.
Siema.
Siemka.
O, siema, witamy w kolejnym dniu, dzień czwarty. Nie?
Tak.
Co dzisiaj będziemy robić?
Może zbudujemy kopalnię?
Kopalnię, dobra. Ale gdzie będziemy kopalnię robić?
Nie wiem, znajdzie się miejsce.
No. To już teraz taki nasz domek ulepszony. I to tam
No, trochę pobudowaliśmy, już mamy kilka pokoi zrobionych, jak widzicie.
Znaczy ja zrobiłem. Bo tobie się nie chciało dupy szukać. Dobra, no idziemy.
Nie wiem, gdzie kopać tą kopalnię. No.
Nie, no nie tutaj. O tutaj, chodź tutaj, chodź tu, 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 tu.
Musimy gdzieś się udać.
A tu kogo pokój będzie? Nie wiem, to chyba gościa będzie. A właśnie, będziemy mieli gościa już niedługo, może...
To będzie ten, kto wygra konkurs, to będzie jego tutaj, jego pokój będzie.
No.
Widać, jeszcze nic nie ma, ale może niedługo będzie ktoś tutaj spał.
Na jedną noc. <laughs> Albo na dwie. Dobra, no nie, no dzisiaj... O właśnie, miałem dużo czasu, to zbuduję tego. No, taki jakby dłuższy domek. Coś takiego.
No, będziemy większy robić po prostu.
No.
Tylko sobie zrobię kilka itemów.
Cicho, krowa. Długo mi się ten filmik inderował, no ten trzeci odcinek, bo za długo nagrywałem i wyszło tak, że 20 ileś tam sekund. 20 minut chyba nagrywałem, czy tam 26 minut, nie?
Tak.
Właśnie. I trochę długo było i mnie trochę to wkurzało, bo nie mogłem nagrywać filmiku. Znaczy, nie mogłem go tego jakoś przetworzyć w HD. I długo mi się to musiałem komputer na noc zostawić, żeby mi się to zrobiło, nie?
Gdzie ty kopiesz?
Nie, idę tam na górę, zobaczę, co tam nowego.
O, widzę cię.
Zobaczę, jak to co wygląda.
No ja pójdę na tą tutaj górę, bo tutaj trochę węgla już spotkałem.
O, lawa, lawa, lawa. Jestem tam przy no, tam gdzie lawa jest.
No wiem, wiem, widzę, wiem. Tutaj...
Dobra. Schodzę. Ja. O, noc jest.
Ojejku. Idziemy spać. Niestety. Chodź już.
Kurczę, muszę spać. Dopiero co stałem, no nieładnie. Może się jakoś obudziliśmy dziwnie, nie wiem.
No, trochę dziwnie.
Zamykaj drzwi za sobą, bo nieładnie.
No.
<laughs> Ja muszę mieć mięsko, bo nie ma mięska. Ugotuję sobie.
Ja ci mogę dać, ale nie mam gotowanego, bo zjadłem sam.
Właśnie.
A już tutaj przepalam trochę tego.
O, jedno mam już mięsko.
Czekaj. Czekaj, już się pali.
Nie.
No.
Właśnie tego, mam taką prośbę. Ten, co pisze na górze, ten Minecraft Beta 1.6.6 i tego, że mam, pisze, że nie mam oryginalnego Minecrafta. Jeden użytkownik na Skype'ie mi powiedział, że można to usunąć, ale ja trochę się myliłem i chciałbym, żebyście mi powiedzieli, czy to jest możliwe, żeby to usunąć. O, dobra, my idziemy spać.
No to dobranoc.
No jo, siema.
O, ale pięknie.
Ja dzisiaj zbuduję taką chatkę. Szkło mi będzie potrzebne.
No, możemy powiększyć. A ja wtedy pójdę szukać węgla czy czegoś, dobra? I pójdę tam na górę zobaczyć tą lawę.
No.
Owce jeszcze po drodze. O, dwie owce aż. Muszę sobie jeszcze. Ojejku, 4 owce.
O, to git.
Za dużo tych owiec.
Jak na jeden dzień. <laughs>
No. Jeszcze trochę tutaj drewno. Będzie węgiel.
No. Łopatę nie mam. Czyli toporku mam. O, jest toporek. No. Jakoś to musi wyglądać przecież.
Musi.
O, jestem nie
No, w sumie tutaj może być nasza kopalnia.
Gdzie?
No tam, gdzie był nasz poprzedni domek, taki wiesz. Ten, co zaczęliśmy budować i potem nie chciałeś tutaj budować.
O, no to zrób tą kopalnię.
Tutaj obok jest. Więc możemy wejść zrobić z naszego do kopalni. Tak muszę tutaj oblukać, czy tu w ogóle jest węgiel, bo tak to nie. To
Ja oblukam tak coś.
nie warto kopać.
Albo nie, dzisiaj tego nie będę robił.
Nie, tu chyba nic nie ma. Może być, ale...
Czekajcie, muszę coś sprawdzić.
Oj, jakiś bóg z cieniem.
Dobra.
Coś nie tak.
Właśnie. Właśnie miałem coś zrobić fajnego.
Muszę zobaczyć, skąd ta lawa w ogóle wypływa, bo to mnie właśnie ciekawi.
No i dzisiaj niedziela, nie?
No. Może jeszcze nakręcimy jeden filmik.
Tak. No. No, no.
Trochę widzę, że dużo już widzów było na pierwszym filmiku.
No, no.
O, znalazłem węgiel.
Coś zobaczysz, jak przyjdziesz tutaj.
Ja widzę twój nick.
Gdzie?
No widzę twój nick. Tak słabo, ale widzę.
Aha.
Tu kopię koło lawy, a tu widać niki.
Fajnie wykopałem, nie?
Nie widzę właśnie.
Ja. Ja. Ej, o czym ty wczoraj z Danielem gadałeś? O czym to było? Weź ty to powiedz.
Ale co?
No o tym zombie, co ty tam mówiłeś.
Herobrine?
No właśnie.
Nie, nie wiem, czy on istnieje.
Dla was to wciągnęło przecież.
No wiem, no. No, nie wiem, czy to prawda jest.
No. Dzisiaj taki filmik zwalony będzie. Na początek. Nie mam co wymyślić. Łopata. Jep, jep. Muszę trochę odkopać.
Dobra, jestem już na górze. Czy ty mówisz, że ta lawa jest?
Co?
Czy ty mówisz, że ta lawa jest? Że tu lawa jest. O, kurczak. Jajko, jajeczko.
Chodź tutaj, zobacz sobie, jak to wygląda.
Czekaj. O, widzę z góry, patrz na mnie. Patrz, kurczak spada. A jednak nie. Co to za był?
Gdzie?
Patrz, kurczak leci. A!
Ale gdzie?
Tutaj.
Nie widzę.
A, to.
A dobra, mniejsza o to.
<laughs>
Mniejsza z tym.
No właśnie.
Ach. Tararararam, tam, taram, tam, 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 tam. Ale się nudzę. Znowu dzisiaj gorąco, no ja nie mogę. Dzisiaj już wytrzymać nie mogę. Nerwów dziś dostałem.
Ale filmik kręcisz. Najważniejsze.
No.
O, to postawię sobie pochodnie. Tu pochodnie. I tu pochodnie. Dobra. Odkopię trochę to, żeby... Czekaj. Ja nie, bo się do mojego pokoju włamuję. <laughs> A dobra, rozwalę to. No tak zostanie. O, dobra. Drewnem to zrobić? Nie wiem.
O, już widzę węgiel, bo weszłem na górę i już mam węgiel. Super.
No.
Tu jeszcze tutaj coś jest.
Lol, lol.
O.
Dobra, ej, ja ze dwu na chwilę i zobaczę, ile już nagrywam, żeby nie było. Żebym już długi ten filmik robił. Za chwilę będę. Dobra, ja już jestem. Patrzyłem, ile jeszcze nagrało. Dopiero 9 minut. Jeszcze tak z 3-4 minuty. I tyle.
Oj, tu może być niefajnie, bo chyba spadnę. Albo nie, o.
Do dzisiaj takiego ciekawego dnia nie ma.
No, na razie budujemy.
O, my musimy się rozwijać. Ale mnie klatkuje. O, wełna. Dawaj wełnę. Dziękuję. A w piątym odcinku co będziemy robić? Będziemy mieli chyba gościa.
No, chyba.
A jak nie w piątym, to w szóstym.
Ojej. Oła, spadłem. A nie zabiłem się na szczęście. Już idę do ciebie.
No.
Gdzie ty tu jesteś? A dobra, już wiem. O, dwie owce, nadal owce. Nie, no, 5 owiec, 6 owiec. 7 owiec, 8 owiec.
<laughs> To ile wreszcie? O, ale mnie klatkuje, lol.
8 owiec. Nie, no to jest niemożliwe tyle owiec tutaj mieć.
Te owce coś tak robią, że klatkują.
Udusić się. Masz kaktus?
Niestety. Niestety nie mam. Chyba. Nie mam, nie mam.
Może w tym. W naszej skrzyni. To by się przydał zielony barwnik.
Dobra.
A, po co do ciebie? Idę.
Ale ładnie zrobiłeś to. Skąd to masz wiaderko, ej?
No miałem chyba tego przecież.
Aha. To byś mógł zrobić takie źródełko. Masz jeszcze wiaderko?
Nie, jedno zostało mnie... No, miałem tylko na jedno. O, tam jest woda przecież.
Daj mi wiaderko. Proszę, dziękuję.
Jeszcze na takie tego to zrobię jeszcze.
Czekaj, ja zrobię ten. Źródełko zrobię. O, świnia, patrz, świnia zaraz skoczy.
Dobra.
I chodź tutaj. Chodź do mnie tutaj.
Masz kamienia, bo już nie mam.
I patrz, jak tutaj będzie woda, to bierzemy tylko ze środka. I on... Czekaj.
Czekaj. Bo zaraz będę kończył odcinek. No nie mam kamienia. Nie mam kamienia. Nic nie ma. Dobra, no to... No dzisiaj już skończymy, bo już za długo już to trwa. A dzisiaj...
Ale jeszcze do nocy możemy poczekać. No trochę.
Dobra, no to... Co, żegnamy was, nie?
Tak.
No i w szóstym odcinku...
No.
Coś no w szóstym...
Spotkamy się w następnym odcinku.
No właśnie, to znowu się spotkamy w tym miejscu, tylko żeby tego nie było. Taki dłuższy. I będzie...
No już się ściemnia.
Dobra, no to my idziemy do domu, chodź. Ty idź tamtędy, tylko zamknij drzwi za sobą.
Nie. No, mamy kaktusy.
Dobra, no to...
No to dobranoc.
No, no, no. Jeszcze nie mogę. No, no, śpi. Dobra, no to nara.